Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Scrap Dori. Dzisiaj kolejny filmik zakupowy ze sklepu Action, pierwszy w tym roku, ponieważ podsumowuję miesiąc styczeń. Pokażę Wam jak zwykle nowości, które się pojawiły, albo udoskonalone nowości w sklepie oraz rzeczy, które już od jakiegoś czasu są tam na półkach. Zacznę może od takiego notesu. Te notesy z naklejkami pojawiają się co jakiś czas. Tym razem wzięłam sobie w takie pastelowe elementy. Jest tu dwanaście stron, każdej po dwie. Prezentują się mniej więcej tak. Ten bloczek z naklejkami głównie wzięłam ze względu na literki, które w środku są tutaj właśnie takie złote. Można bardzo fajnie je wykorzystać w różnych pracach. Fajne są też te ślaczki, jak i zaraz tutaj o, zobaczycie takie elementy zdobione. W Actionie coraz więcej teraz pojawia się elementów, które są złocone. Wcześniej były srebrzone, czy tak jak napisy i, i w ogóle. Teraz pojawiają się właśnie w złotej formie, co mnie niezmiernie cieszy, bo częściej się wykorzystuje chyba złote napisy. Dodatkowo ten bloczek ma taką folijkę, jeżeli ją dobrze zabezpieczymy, w sensie nie porysujemy, będzie można ją także wykorzystać do jakiegoś shaker boxa, a że jest dość spora, więc możliwe, że z, do dwóch nam wystarczy. Więc to jest taki bloczek. Pojawiły się także elementy metalowe. One są chyba troszeczkę unowocześnione, bo wcześniej też pojawiały się te elementy. Pokażę Wam, akurat takie mam pod ręką tutaj takie listki. Teraz też widziałam, że są jakieś listki. Nie wiem, czy takie same jak te, które ja już posiadam. No ale zbytnio mnie to nie interesowało, ponieważ mam te elementy i z tymi listkami dość ciężko mi się gdzieś pracuje. A te elementy wzięłam ze względu właśnie tutaj na te ornamenty. I tak jak tu widzicie, te można fajnie użyć do zamykania pudełek w stylu takim vintage, które dodadzą takiego charakteru jeszcze dawnych lat. Tak jak tu widzicie, jest tutaj delikatna dziurka i w tam tutaj można dodatkowo ją pogłębić, zrobić ją krokodylem. Pokażę Wam, o co mi chodzi. Na przykład tak jak tu mam w pudełku, tu jest akurat element metalowy z zielonych kotów, tak samo jak i ta ala kołatka. I za pomocą tego możemy otworzyć pudełeczko. Nie musi być tak, że to w, w taki sposób ot-, zrobione otwieranie pudełeczka. Możemy na przykład zrobić tutaj dziurkę, zabezpieczyć ją na przykład delikatnie jeszcze dodatkowo nitem i na przykład za pomocą chłościka otwierać te pudełeczko. Też będzie to fajny element do, do otwierania danego pudełeczka. Nie wiem, czy w albumie, który jest też na moim kanale, takim właśnie pudełkowym, jest właśnie ten sposób. Jeżeli nie mylę się, to Wam podlinkuję. Więc to są takie fajne elementy. Tu mamy w kształcie takiego koła. One też fajnie się nadadzą, <clears throat> jeżeli będziemy na przykład przeciąć je na pół i pod jakieś kompozycje kwiatowe wkładać. Tak samo tutaj kwiatki, wiadomo, też są to uniwersalne takie wzory, które łatwo wykorzystać do, do różnych prac. Więc coś takiego fajnego. Zakupiłam sobie także alfabet, który jest w literze, w kolorach właśnie biało-złotym. Fajnie na przykład, żeby zrobić napis album, czy jakieś imię w różnych pracach. Coś takiego. <clears throat> Materiały, które są już Wam znane, one były po około chyba cztery złote, a są dość spore, bo dwadzieścia osiem na dwieście siedemdziesiąt centymetrów. Co prawda zależało mi na tym kolorze, ale to dopiero okazało się, że w domu pomyliłam się, że go mam, a jednak go nie miałam. A jak będę przy okazji w Actionie, muszę kupić w tamtym kolorze, bo mam już zaplanowany co do niego projekt, ale niestety nie mam tego koloru, a te kolory, które posiadam, no nie za bardzo mi tam pasują. Coś takiego to jest taki sprasowany brokat, tak jakbym bym to nazwała. Teraz tu szukam, jak to się nazywa po polsku, ale tu nigdzie nie widzę. To są tak jakby naklejki. Nie są one może dość duże, ale tak, one są, jest to taki brokat dość gruby, bym powiedziała, sprasowany. Tu jest element, gdzie możemy właśnie go odkleić i przykleić. Bardzo mi się podoba właśnie ten element. I to, powiem Wam, chyba, że nie należało do tanich rzeczy, jak na Action. Nie pamiętam teraz ceny, ale wzięłam sobie jedną sztukę właśnie głównie z tego powodu, bo ten róż to taki średni, ale ten fiolet mieniący się właśnie tak w złoto, w zieleń, czy w jakiś tam tutaj jeszcze widzę niebieski, no jest prześliczny. Więc coś takiego. Dodatkowe koraliki, bez których ja nie mogę żyć. Tutaj w kolorze mm, takiego beżu z takim dodatkowym zdobieniem, a la takim greckim. A tutaj takie koraliki, które są tak jakby przy brązoletkach, które te są akurat plastikowe, ale wydają się tak jakby były srebrne. Takie brudne srebro.
Dodatkowo w takich dużych fiolkach zakupiłam sobie koraliki w kolorze perłowym, perłowej bieli, różu i, i takim fiolecie jasnym. O, tutaj widać, są dość fajne, duże oczka i można fajnie przewlec, więc coś takiego. Naklejeczki z serduszkami. Fajnie będą do użycia w, w jakichś właśnie projektach, czy walentynkowych, ślubnych, na Dzień Mamy, a także w pracach dziecięcych, bo serduszka są takie troszeczkę słodkie. Oraz taka totalna nowość, czyli znowu pojawiły się wykrojniki w Actionie, tym razem takie brzegowe. Od razu Wam będę pokazywała, jak one wycinają, tylko muszę sobie wziąć jakąś... O właśnie, weźmiemy kartkę. Tu są oryginalne, w sensie tak jak wyglądają. I to jest, są takie chmurki, one mają dodatkowo przeszycia. I tu jest coś takiego i coś takiego. One mają trzynaście centymetrów długości. Można też wzory łączyć, że można spróbować i, i udaje się. Może nie we wszystkich, ale w niektórych tak. W opakowaniach są tak połączone, że na przykład ten jest fajny, ten już jest taki sobie, ale też fajny. Dodatkowo ma on taki fajny tutaj przeszycie. No i te gwiazdeczki są super właśnie do projektów jakichś dziecięcych. Następny to jest taki wykrojnik i on coś takiego i tutaj od góry tak. I takie kokardeczki wycinane. Te kokardki wiadomo, <clears throat> można także użyć do innych projektów, jeżeli ktoś y, lubi się bawić takimi małymi elementami. Y, Tutaj coś takiego. O, taka fala trochę bezsensowna. I tutaj te bąbelki też bardzo fajnie wyglądają, więc mówię, w każdym z tych wykrojników jest chociaż jeden taki super, który mógłby być połączony w innym zestawie i by było ekstra. Tutaj znowuż tym takim najfajniejszym jest ten na zasadzie odwróconych trójkątów. Tutaj taki zygzak jakby od nożyczek zrobiony tych kreatywnych. I tutaj takie ala konieczynki, tylko brakuje jednego listka. Następne to jest coś takiego. I tutaj mamy tak to wygląda, takie trójkąty.
Oj, się nie mieszczę na tej kartce. Tutaj coś takiego. I ten znowuż jest fajny. Takie jaja powycinane, podłużne. Kolejny to jest coś takiego. No te są akurat mniej takie fajne, ale znowuż ten wzór jest bardzo fajny. Nawet jeżeli gdzieś zerknę, gdzie mam, o. Ja już użyłam właśnie tutaj w pracy, więc fajnie to y, wygląda. Pracę zobaczycie wkrótce, więc nie zdradziłam Wam całej, żebyście mieli y, nutkę zaciekawienia <laughs> do następnego filmu. I tutaj ostatni z tych wykrojników. Mamy takie serduszka. Też one bardzo fajnie wyglądają. Te serduszka można dodatkowo wyciąć. No nie będę teraz ich szukała, gdzieś są na biurku, ale ładne, ładnie są wycięte. Tu mamy dodatkowo, tutaj nie wycinałam, bo odwrotnie przyłożyłam wykrojnik, nie zwróciłam uwagi, z której są te do nacinania, ale tu jest tak w kształcie takiego, że ta i ta strona są głębiej, tu jest delikatnie tak cofnięty ten papier, papier i tu zwykły taki tnący na właśnie ten półokręg, że tak delik-, delikatnie zaokrągla. Takie duże zaokrąglenie, nie wiem, czy to widzicie, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Więc tyle z nowości wykrojnikowych. To jest to. Miałam zamiar złożyć to do czasu kręcenia filmiku, ale niestety nie zdążyłam. Kupiłam właśnie takie ala statki, tu Wam pokażę na obrazku. Nie wiem, o, wyłoszczyło się. Jest ich chyba cztery rodzaje, tak, tu macie pokazane te stateczki i pomyślałam sobie, że bardzo fajnie będzie je użyć na przykład do projektów męskich, do jakiegoś exploding boxa. Co prawda są to statki, które mają dwanaście centymetrów, więc ten box musi być troszeczkę większy, przynajmniej od tego standardowego, który jest, tworzy się dziesięć na dziesięć, dziesięć jeszcze, trzy razy dziesięć, ale jest to bardzo fajny właśnie pomysł do męskich prac. Ja jeszcze sobie sama sprawdzam linijką, czy faktycznie. No tu wychodzi, że od tego kadłuba to mamy jakieś, no niecałe jedenaście, ale jestem ciekawa jak po zło-, złożeniu, bo tutaj, o tego nie widzicie teraz, jak Wam pokazuję, wychodzą te elementy. No ale to by było plus minus, tak jak oni tutaj napisali, że dwanaście centymetrów.
No wydaje mi się, że coś innego, coś fajnego, co można wykorzystać, przy okazji się pobawić w takie a la modelarstwo. A przy okazji stworzyć oryginalny projekt. No wiadomo, tutaj chyba bazę trzeba było samemu sobie stworzyć do takiego boksa, tak podejrzewam. Nie wiem, czy są gotowe większe bazy. No i ostatnią rzecz, jaką Wam pokażę, są to nowe bloki z Actiona, papierowe. Nic już poza tym nie pokażę Wam więcej. Są one y, troszeczkę podobne do tych... Y, a nie, pokażę Wam, kłamię. Jeszcze, o, kupiłam sobie taką y, walizkę. Ona jest dość spora, bo ma wymiary ponad trzydzieści centymetrów. E, tak jak o, widzicie, nie wiem, czy widzicie, widzicie. E, jeszcze tu jest kawałek. Ja ją wzięłam, bo na przechowywanie takich ścinków papierowych są tutaj mniej więcej posegregowane kolorystycznie. Jak są mniejsze elementy, to mam w folijkach. <coughs> Większe są troszeczkę no, bez folii, bo no, nie pogubią się, a pod spodem jest taki przestrzał, że te kolory mogą się, załóżmy, tam mieszać, jeżeli jest jakaś drobnica. No i wszystko jest ładnie zamknięte, może stać pod biurkiem, nic się nie wala. Nie wiem, jak Wy przechowywujecie, ale z chęcią poznałabym ten sposób. No i już szukam starszej wersji bloku z Actiona. O. O, widzicie? One były e, podobne, e, tylko że mają tutaj takie o ala serwetki, ale poczekajcie, jeszcze sprawdzę w pozostałych blokach. Tak jak mówiłam, one mają e, serwetki, jak na złość uciekły mi gdzieś te bloki, nie mogłam ich znaleźć. E, a te są teraz e, z tą grafiką samą w, w kole. E, kolorystycznie są możliwe, że troszeczkę zbliżone, chociaż i nie. Nadal mają, czasami pojawia się ta jedna strona gładka. Tutaj <clears throat> ten papier, nie wiem, czy widzicie, chyba widzicie dobrze. Był kiedyś w granacie, ten to był chyba w bieli taki papier. W każdym bloku, przynajmniej tak jak ja decydowałam się zakupić, jest coś, co od razu mi tak jakby dawało, taka lampka się zapalała do danego projektu. Tu mi wpadł bardzo w oczy ten papier właśnie z tymi tutaj po boku, tymi kwiatami, gałązkami. Bardzo fajnie to wygląda.
Co zauważyłam? Właśnie w niektórych blokach, bo już w jeden używałam i są takie czasami przebarwienia. Wcześniej nie było tego, bo to jest któregoś też właśnie musiałam wyciąć, czyli jakiś kawałek tego papieru jest odpadem. No i te moje serduszka, uwielbiam te papiery akurat z Actiona. I to jest taki, no taki akceptowalny. Tu jest teraz floral, czyli kwiatowy. Kwiaty troszeczkę tutaj może być fajne właśnie na liście, wykorzystana zieleń. Tu mamy jednolity znowuż. Te już były w takim ciemnym tle w innym bloku. Tu przepiękne te pióra na takim bordzie, te grochy cudowne. No, zielone ja uwielbiam. Ten jest bardzo fajny w jakichś projektach ślubnych, czy jakiś vintage, albo w kartkach urodzinowych można zastosować. Grochy to wiadomo, takie te mniejsze do kuchni, w kuchennych <laughs> projektach. Tutaj są jakby elementy wycięte, no co prawda jakość tego druku no, nie może niczym się równać tym papierom, co są z elementów do wycinania z kolekcji innych, nie actionowych, ale można zawsze na przykład użyć do tego na przykład, ojej, wyleciało mi słowo, glossy akcent i, i one wtedy będą ładnie się błyszczeć. Zawsze to można jakoś wykorzystać. No, przepiękne róże. Tutaj jest teraz blok Travel. Będę Wam bokiem pokazywała. Jest on przepiękny. Tutaj, tak jak widzieliście w poprzednim, były żółte napisy. Tutaj są teraz na żółtym tle, teraz na takim brązowym. Są przepiękne mapy. Jednak mają oni zdolność do mm, tworzenia tych bloków. Ten jest przepiękny, jasny, takie grochy z tymi elementami bloków takich a la vintage, takich travel. Oj, moje dzieciątko już się obudziło, więc <laughs> koniec na chwilkę z filmikiem. Dokończę za chwilę. Jestem już z moim pomocnikiem. Dokończę od razu, bo dzisiaj mam jakiegoś pecha. Jak zaczęłam nagrywać, to mąż zadzwonił, a nie ustawiłam wyciszenia, więc przerwało i znowu musiałam od nowa nagrać. Więc dobra, pokazuję Wam tutaj. Są przepiękne te wzory. Niektóre się, wiadomo, pojawiają. Ten fiolet jest przepiękny, a ja uwielbiam też tworzyć pracę w fioletach albo w takich dla mnie nieoczywistych kolorach. I ten jest cudny.
Przedostatni blok to jest Natur. Tutaj mi się spodobały te takie żuczki much. To nie są żuczki, muchy. W każdym bądź razie owady. O, tutaj troszeczkę cofnę, żebyście widzieli. Fajna żółć. I takie listki. O, ten jest świetny, bombowy. Chociaż nie, dobrze mówiłam, są żuczki. Są też tak, także dechy. Ten znowuż kolor jest przepiękny. Nie wiem, czy to tak ładnie oddaje, ale to jest taki róż, brzoskwinia. On jest troszeczkę taki cieniowany. No, piękny. Ta zieleń też jest bardzo ładna. Tu jest znowu żółty. Mój smarf się denerwuje. To znaczy ciekawski, z chęcią by tutaj też różne rzeczy podotykał. A że jest malutki, to od razu by zniszczył. Co nie, Adasiu? Nie? Więc tak się prezentuje ten blok z papierami. Także są właśnie do tego bloku elementy drewniane. A tu jest Galaxy. Jest taki ostatni i tu mi wpadł właśnie taki jeden papier, w, w szczególności w, w, w oko. Zaraz Wam pokażę. No ten jest też cudny, fajny. Ale tamten od razu do takich prac fajnych, chłopięcych. O, właśnie ten jest bombowy. Ekstra. I powiem Wam szczerze, że tutaj ta jakość tego papieru, przynajmniej dla mnie, nie odbiega niczym innym. Jest dobrze, jest napigmentowany. Te elementy można wyciąć, ale także wykorzystać jako jeden arkusz papieru, na przykład w, w jakimś albumie. Tu jest też taki fajny. No tak się prezentują te bloki. Tutaj piękne, fajne gwiazdeczki. O. Nadasia, twoja nóżka nie jest tutaj? Nie, nie widać. O. Więc tak się prezentują moje zakupy w tym miesiącu, w, w styczniu. O, ja już jestem w lutym. <laughs> W lutym będziemy dawać, publikować film. Więc tak prezentują się moje zakupy w miesiącu styczeń. Mam nadzieję, że podpatrzyliście sobie coś ciekawego i też będziecie mieli okazję wykorzystać to w swoich pracach albo że Wam się przyda. Ja już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnych moich filmików. Pa, pa!